Ten odcinek jest najbardziej legendarnym odcinkiem z moich wszystkich odcinków na kanale. Wrzucę wszystkie huge, ani jednego nie kupiłem. Wszystkie sam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 16, 17, 18, 19 i tu idzie 20. Pyk, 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 pyk. Mam wszystko. Kiedy robiłem opening, żeby zdążyć, zdropnąłem to. Nawet tu wszystko wezmę, żeby mieć pewność. Bo to jest najbardziej legendarny moment w całej historii mojego channelu. Nie no, kanału, powiem normalnie kanału. I jeszcze rekin. Chyba nie będę więcej Titan... Znaczy postaram się skraftować więcej niż jednego Titanica, ale na pewno resztę Titaników bym chyba sprzedał, a jednego zostawił. Tego, co teraz skraftuję. To jest najbardziej legendarny moment z całej serii tego kanału. Nie będzie przez najbliższy, być może nawet rok bardziej legendarnego momentu, więc zostawcie suba i lajka. Podbijcie ten film, zostawcie komentarz z waszym nickiem. To jeśli będzie więcej niż 10 komentarzy, to rozdam jakiegoś huge'a. I cóż, na 50 subów nagram piosenkę. Remix, dzięki za te suby i lajki, wynagrodzę wam to. A właśnie na 75 subów ten opublikuję, znowu będzie publiczna ta piosenka moja pierwsza. No 100 subów nagram jakąś inną piosenkę. Już mówię, jeśli ktoś będzie chętny, to może mi jakąś fajną muzyki robić lub zrobić fajną muzykę do piosenki lub, znaczy to jest na 100 subów, bo już na 50 to mam. To możecie jeszcze albo zrobić sami. Jeny, jaki legendarny moment. Jo, tak, tak. To ja jeszcze za 12 godzin wrzucę. Nawet ja wyślę mu trade'a.
I don't have much time. Ludzie już zaczęli craftować. Ja sobie chyba wręcz na pewno odpocznę potem. O, tak. To po 6 latach wreszcie spełnię swoje marzenie. Klik! Jest! Jest! Po 16 latach. Znaczy nie 16, co ja gadam. Po 6 latach. Widzimy się. Abyście nie dostali się przypadkiem na moje konto. Znaczy na moje alt konta. Bo mam tak, tam. Mam main konto. Alt main konto, czyli komunizm. Dwa prawie main konta, czyli I like my family, I love my dog Henio. I mam i tyle. Znaczy nie, i jeszcze mam alt konta. Inne, takie to nie są potrzebne. Co? Da się mieć go Rainbow? No, gdybym ja dropnął Titanica tego Rainbow, to słyszeliście by widzowie takie moje darcie się. Tak bym się wydarł, widzowie, żeby ja o 3:00 w nocy tego Titanica będę odbierać. Więc wydarłbym się na cały na głos dosłownie, na głos. 3 jeny Titanic Rainbow. 23 biliony. Teraz, no jeśli ludzie za tyle wystawiają, no to dobra, widzimy się potem. Dobra, widzowie. Jest 2:14, dlatego mówię tak cicho. O, wszyscy śpią. Odbieramy Titanica. Najpierw huge. Teraz. Oby nie golden.
O. Opłacało się grindować. Przecudowne. Jeł. Wreszcie mogę jeździć na Titanicu. Ale to jest fajne. Wow, po 6 latach. Przepiękny to jest Titanic. I to jest czwarty Titanic pies, którego bardzo chciałem sam. A Pineapple Blue to niezbytnio mi się podoba. Bardzo przepiękny. Dobrze, jeszcze moje huge. Czyli tak, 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 tak. Tak, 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 tak się prezentuje z moimi Golden Tier Huge. No nie cofnę, ale tak to wygląda. No, przepiękne.
Dobra, widzowie. Jeszcze se kupię potkę. Ofert za tego Titanica raczej nie będę robić, bo jednak on bardzo mało kosztuje. No jak widzicie, no zostaje jeden. No za 4,5 miliona to wystawia. Dobra. Piękny jest ten Titanic. Ja nie potrzebuję jakiegoś drugiego Titanica. Titanic to jest Titanic. Może być nawet najtańszy. Jeśli nie jest ładny w moim guście, to ja go mogę mieć. Szczerze, ten Devil Dalmatian mi się nie podoba aż tak. Spectre on mi się bardzo podoba. To też jest ładny. Ale ten Titanic jest bardziej. Wiecie co, chyba nazwę go Henia, bo Henia to jest mój pies. Mój pies jest Shih Tzu, ale to jest w końcu pies. Dobra, to jest najtańsze.
Jeden, czemu to jest takie głośne? Dobra, widzowie. To tyle. Ja już będę iść spać. Pa, pa. I dziękuję wam za oglądanie. Pa!